Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Karol Zając. Lepsze jutro. Czy myślisz o jutrze? Chyba jak każdy. Jakie będzie to nadchodzące, aby nas nie zaskoczyło. Prosimy więc o lepsze jutro, aby nas nie rozczarowało i nie zepsuło przeżytego dotychczas. Aby nasze marzenia i wyobrażenia zostały spełnione. Pragniemy, aby nasze dzisiaj po przebudzeniu o poranku było lepszym jutrem, bogatsze i piękniejsze. Snujemy plany na przyszłość, tworzymy nowe, barwniejsze obrazy, aby dzisiejsze szkice i nakreślone grafiki jutro utworzyły piękno w czystej postaci. I takie właśnie będzie nasze jutro. Lepsze, spokojniejsze i barwniejsze. Czytał Bogdan Dmowski.